Uwaga spółdzielcy! W poniedziałek dwudziestego szóstego czerwca rozpoczynają się obrady walnego zgromadzenia w Spółdzielni Mieszkaniowej Lokatorsko-Własnościowej Słowianin. Pierwszego dnia obrady odbędą się w Wolinie w Publicznej Szkole Podstawowej przy ulicy Spokojnej jeden. Walne zgromadzenie dla spółdzielców z rejonu. Ulica Zamkowa trzy, ulica Wojska Polskiego pięć, siedem, dziewięć, jedenaście i trzynaście, ulica Jaracza dwa, ulica Mała pięć, siedem, jedenaście, ulica Kościelna siedem, osiem, ulica Sienkiewicza cztery, pięć, ulica Słowiańska trzy, pięć i trzynaście. Członkowie z tytułu lokali użytkowych ulica Zamkowa. We wtorek dwudziestego siódmego czerwca obrady odbędą się w Międzyzdrojach w klubie seniora przy ulicy Leśnej trzy. Walne zgromadzenie dla spółdzielców z rejonu ulica Kolejowa osiemnaście, dwadzieścia, dwadzieścia jeden, dwadzieścia osiem, trzydzieści dwa, trzydzieści cztery. Ulica Wiejska dwa, ulica Marii Curie Skłodowskiej sześć, ulica Leśna jeden, trzy, trzy A, trzy B, pięć. Członkowie z tytułu lokali użytkowych ulica Kolejowa i garaży. Z kolei od środy dwudziestego ósmego czerwca rozpoczynają się już obrady w Świnoujściu. Obrady walnego zgromadzenia będą rozpoczynały się o godzinie siedemnastej. Informacje o walnym zgromadzeniu znajdą Państwo na stronie internetowej spółdzielni w w w kropka słowianin kropka p l oraz na kanale planszowym Telewizji Słowianin. Projekty uchwał są wyłożone do wglądu członków w sekretariacie spółdzielni na pierwszym piętrze oraz w biurach administracji w Międzyzdrojach i w Wolinie.
Dzień dobry Państwu, witam Pana Przewodniczącego, witam Wysoką Radę, witam zarząd. No, proszę Państwa, no, z przyjemnością po raz kolejny spotykam się z Państwem. No, odległość do Świnoujścia jest kawałek drogi jest. Dawno nie byłem, chętnie bym się wybrał w ten rejon. Myślę, że taka okazja będzie. Ponad morze się wybieram w okresie wakacyjnym. Proszę Państwa, no, żeby Państwa już nie, nie trzymać w niecierpliwości, tutaj wspólnie z kolegą Sylwkiem Sałatą, kolegą biegłym badającym. No cóż, no zacznę od, od wysokiego A. No dostaliście opinię pozytywną, bez zastrzeżeń. Można powiedzieć, no, Pewnego rodzaju, jak koleżanka przed chwilą miała spotkanie z inną radą, laurka, bo faktycznie opinia bez zastrzeżeń świadczy o tym, że wasze sprawozdanie finansowe, sprawozdanie działalności, jak i jakość prowadzonych ksiąg rachunkowych jest, jest na y, wysokim poziomie. Przepraszam, ja, proszę Państwa, no, y, dlaczego wydaliśmy opinię bez zastrzeżeń, y, która świadczy o wysokiej jakości waszych sprawozdań i, i jakości y, prowadzonych ksiąg rachunkowych? Bo tak patrzę na waszą sytuację majątkowo-finansową i nasze wyniki uzyskiwane w ostatnich latach i w związku z tym mam jakiś punkt odniesienia. No i jak ja tak widzę ten rok dwudziesty drugi, który jest dla was rokiem dobrym, z kilku powodów, nawet jak się weźmie w rękę nasze sprawozdanie z badanie z opinią, no to no, żeby jesteście spół, spółdzielnią majętną, no to świadczą te ten suma bilansowa sto czterdzieści jeden milionów złotych. Ale jak się widzi zysk netto na poziomie no, ten milion czterysta dwadzieścia jeden, który, który jest no, porównywany do roku poprzedniego, bo w zeszłym roku Państwo uzyskaliście zysk netto niewiele, niewiele większy, no a w punkcie czwartym zwiększenie zasobów środków pieniężnych cztery miliony dwieście się zwiększyły zasoby środków pieniężnych na rachunku bankowym. A więc to jest ta informacja, to idzie dla czytelników, czytelników waszego sprawozdania, dla waszych członków, że spółdzielnia dobrze się rządzi, skoro, skoro te zasoby środków pieniężnych nie maleją i są. Oczywiście są większe i są. Oczywiście no, powiedzą członkowie, a to z naszych wpłat, naszych opłat i, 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 i to są nasze pieniądze. Zgadza się, to jest ich pieniądze, które państwo no, w sposób poprawny gospodarują. Ja tak zacząłem od tych zasobów środków pieniężnych, dlatego że nic tak nie było jak brak kasy w kasie. A państwo, ja tak patrzę w rachunku przepływu pieniężnych i polecam lekturze rachunku przepływu pieniężnych jako naj, najważniejsza y, część sprawozdania finansowego, która pokazuje, jakie, jakiej wysokości realnie środki przyszły i, i na co państwo wydatkowali. No to proszę Państwa, jeżeli przepływy pieniężne działalności operacyjnej, bo to sprawozdanie składa się z trzech części, wykazuje nadwyżkę na poziomie pięć milionów sześćset. Jak doliczymy amortyzację, te dziewięćset parę tysięcy, prawie milion, to Państwo na poziomie EBITDA, tak ocenia się inne podmioty gospodarcze, a szczególnie spółki prawa handlowego, które stosują zasadę maksymalizacji zysku, no to ten wynik na poziomie sześć i pół miliona złotych no, by cieszył wspólników takiej spółki. Oczywiście celem spółdzielni nie jest uzyskiwanie maksymalnych wyników na G Z M-ach, tylko na, na działalności tej pozapodstawowej, jeżeli chodzi o lokale użytkowe, które wam dają i, i działalność ta związana G Z M-ami, która wam daje właśnie ten wynik do opodatkowania, który, a z tego wyniku wspomagacie i, i właśnie G Z M, to ten wynik, proszę Państwa, co zacząłem, jest dwukrotnie większy niż w roku poprzednim, a więc na przepływach na zarządzanie funduszami, funduszami jest to, jest to bardzo ładnie wygląda. I oczywiście ta nadwyżka operacyjna działalności spółdzielni pozwala spłacić kredyt, który Państwo spłaciliście w wysokości milion siedemset, a, wy, a poziom zadłużenia na macie mimo wszystko duży, a więc to jest źródło, źródło yy, yy, środków na, na, na wydatki, na wydatki na te yy, związane między innymi z kredytami, jak i na inwestycje wspólne. No, poziom inwestycji na yy, Państwo oprócz remontu, które robicie na okrągło, na dosyć wysokim poziomie, no sześćset osiemdziesiąt cztery tysiące. No, nie najgorzej. Ale na to chciałbym Państwu zwrócić uwagę, zacząłem od, od, od środków pieniężnych, bo na to jestem uczulony, bo w niektórych spółdzielniach w naszej praktyce no, były zatory płatnicze powodowane, powodowane niegospodarnością. A patrzę na to zarządzanie należnościami i, i gotówką w kontekście takim, jak państwo, jaki państwo windykują swoje należności i na to jestem uczulony, uczulony i powiem Państwu tak. Wskaźnik zadłużenia opadł cztery i pół procent. No dobry, powiem szczerze, dobry, jesteście w czubie innych spółdzielni, bo tak porównuję spółdzielnie na terenie Polski, no i wskaźnik poniżej pięciu, to liczę się do dobry, no bo to znaczy, co to znaczy, że w granicach czternastu do dwudziestu dni średnio yy, płacą wam yy, członkowie spółdzielni, yy, skoro ten wskaźnik zadłużenia jest tak niewielki. Oczywiście gorzej jest na lokalach użytkowych, ale to jest praktycznie we wszystkich spółdzielniach, no najemcy lokali użytkowych no płacą słabiej. No i u was jest to samo, chociaż ten wskaźnik osiemnaście jest trochę za, za duży, to, to muszę po, powiedzieć. No średni wskaźnik zadłużenia sześć procent. No, jak ja mówię, do, do jednego miesiąca nie, nie robimy z tego powodu yy, dramatu. Także tutaj yy, muszę pochwalić o tym, że te należności, yy, polityka windykacji należności, ten reżim jest na przyzwoitym poziomie. Yy, yy, Co Państwa, co, co mnie Państwa powinno niepokoić?
No niedobory, niedobory nie to w kasie, <laughs> tylko niedobory na gospodarce, na G Z M-ach, na G Z M-ach i, i na to chcę Państwu zwrócić uwagę, że nad tym trzeba będzie trochę popracować. Na G Z M-ach, jak i na, na funduszu remontowym. Oczywiście no to jest polityka waszej spółdzielni, wiele spółdzielni yy, taką politykę prowadzi, że jak masz czego dołożyć, no to ten wynik na, na, na G Z M-ach, jak i na funduszu remontowym yy, nie jest bolesny. Ale yy, nie może być tak, w przyszłości musicie na tym popracować, żeby tę politykę opłat czynszowych, to sprawozdanie zarządu, fajnie podane stawki, yy, staweczki na stronie chyba trzeciej. Yy, czy one są wysokie, czy niskie, no nie chcę się wypowiadać, bo zróżnicowanie jest duże i to w różnych spółdzielniach musi, yy, tak jest, ale yy, tak jest również, to zróżnicowanie występuje, ale wynik na niedoborach, który Państwo wskazujecie swoje sprawozda-, na sprawozdaniu w rachunku zysku strat, jak i w rachunku uciągnionym w bilansie, no nie może być każdego roku nadwyżka kosztu nad przychodami, a więc, a więc większe wydatki niż wpływy. Niż wpływy, bo te zasoby środków pieniężnych, które Państwo macie na tych rachunkach bankowych, mogły w którym momencie się wyczerpać poprzez grzech zaniechania aktualizacji opłat czynszowych w stosunku na tych nieruchomościach, które wykazuje wynik ujemny. Z tego co pamiętam, ponad pięćdziesiąt nieruchomości wykazuje wynik ujemny, na G Z M, na, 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 na wydatkach na remonty, remonty. No, fajnie byłoby, gdyby te nadwyżka kosztów i z drugiej strony przychodów nad kosztami była zbilansowana, że część nieruchomości ma wynik dodatni, część ujemny. No ale jak Państwo widzą, na koniec dwudziestego drugiego roku fundusz remontowy na czterdziestu sześciu nieruchomościach wykazuje dodatnią wartość, na pięćdziesięciu ujemną wartość, per saldo niedobór funduszu remontowego wykazuje saldo ponad dziewięć milionów złotych. A więc no, oczywiście y, podobna sytuacja jest na, y, na G Z M-ie, jeżeli chodzi o lokale mieszkalne. I tutaj też Państwu zwracam na to uwagę, żeby no, te trendy delikatnie odwracać. Oczywiście nikt nie lubi, nikt nie lubi, żeby te opłaty czynszowe wzrosły, no ale proszę Państwa, no, za rok dwudziesty drugi, który badałem, no nadwyżka przychodu sto pięćdziesiąt tysięcy, niedobór, niedobór na y, nieruchomościach półtora miliona y, złotych. Oczywiście y, muszę to pochwalić, dobrą politykę zarządu i państwa z nadzoru macie satysfakcję, że ten zysk uzyskany na działalności, że tak powiem, pozamieszkalnej, przeznaczacie na wspomożenie gospodarki zasobami mieszkaniowymi. I tak spółdzielnie to większość, większość robi. Państwo z tego zysku milion czterysta dwadzieścia jeden. W sposób poprawny dajecie nie tylko na zwiększenie funduszu zasobowego, ale zwiększenie, zasilenie funduszu remontowego i, i na zmniejszenie kosztów eksploatacji na G Z M proporcjonalnie do, do, do nieruchomości. czterysta trzydzieści cztery tysiące, jak tu widzę w sprawozdaniu, które mam przed sobą. I tak, i tak, i tak należy robić, tak robi większość spółdzielni. To powoduje, to, że to zbilansowanie tego niedoboru, niedoboru, no, jest poprawiane, poprawiane. Oczywiście zarządom spółdzielni, jak badam tak po raz kolejny loga, niektóre spółdzielnie w swoich portfelu audytu mamy już kilka, kilkanaście lat, no to zwracam uwagę na to, żeby w rachunku ciągłym nie było tego grzechu zaniechania. Zawsze mówię, że lepiej reagować i korygować czynsze, no, z uwagi na inflację, na, na poziom kosztów yy, utrzymania zasobu mieszkaniowych delikatnie w górę. Państwo też to robią, bo przecież zasoby mieszkaniowe się nie, nie zwiększyły, a przychody u państwa w stosunku do roku ubiegłego no, wzrosły o kwotę no, cztery miliony złotych. No ale widocznie było to <laughs> trochę jeszcze z, z, za mało. Rzeczywiście trzeba ten trudny okres po pandemii i ten kryzys wojny, który spowodował wzrost inflacji i u państwa te koszty mediów również, również wzrastają. To jest spowodowane ta podwyżka i to członkowie spółdzielni, tylko wasze na pewno rozumieją i, i, i że większość podmiotów z tym boryka się z, z tymi ryzykami związanego z, z niewiadomym kosztem, kosztem energii i mediów. Także tutaj, tutaj nie widzę, nie widzę w tym przedmiocie no, zagrożenia, że państwo nie mają pełnej kontroli, zwłaszcza że, tak jak powiedziałem, zasoby wasze, waszych środków pieniężnych no, wzrosły, a więc państwo jesteście przygotowani, żeby te poniesione, zwiększone wydatki na utrzymanie G Z M-ów ponieść. I podsumowując, żeby państwa nie zanudzać, rekomenduję to sprawozdanie finansowe, jak i sprawozdanie działalności, które jest bardzo ładnie napisane, ten wynik na poszczególnych nieruchomościach, dużo informacji, także tu, panie prezesie, wysoki zarządzie, moje uznanie w sposób treściwie, konkretny, na kilkunastu stronach jest napisane, Kawa na obiad wyłożone. Podoba mi się takie podejście merytoryczne, żeby nie było to zbyt długie, bo kto to będzie czytał, bo widzę niektóre, niektóre spółdzielnie, no to przesadzają z tymi nadmiarem informacji. I, i, i to sprawozdanie jedno i drugie rekomenduję Waszej Radzie do zaopiniowania, a na zgromadzenie członków spółdzielni, mam nadzieję, że w końcu się u Was też odbędzie po okresie pandemii, jego zatwierdzenie. O absolutorium dla zarządu nie mówię, no to już Państwa kompetencji, ale, ale tutaj moja również rekomendacja w sensie takim, że zarząd w sposób właściwy wykona swoje, w mojej ocenie, zadania, bo te wyniki finansowe, ta sytuacja finansowo-ekonomiczna, no, no jest stabilna, poprawna, poprawna, a te problemy, te zaszłości sprzed lat, no na bieżąco zarząd kontroluje i stara się, i stara się je rozwiązywać. Także ja ze swojej strony tyle. Jak są jakieś pytania do mnie, to bardzo proszę. Proszę, kolega Sylwek nie mógł ze mną brać udział, udział w waszym spotkaniu z Rady, no ale sytuacja rodziny ma taką, jaką ma, że ma, leczy tam rodzinę, w związku z tym pozdrowienia również od kolegi badającego. Podziękowanie za współpracę w jego imieniu przedkładam. Przepraszam za grillowanie księgowości, jak i, jak i zarządu, no ale niestety taka nasza robota, że musimy zaglądać, zaglądać i te wszystkie dokumenty i zapisy sprawdzać. Także ja ze swojej strony tyle. Jak są jakieś jeszcze do mnie pytania, bardzo proszę, mogę się do niektórych zagadnień Państwa odnieść. No, widocznie za dużo powiedziałem, kurczę, no bo jakbym powiedział krótko, to by były pytania. Tak to się... Ja jestem spółdzielcą, bo kiedyś w młodości byłem prezesem spółdzielni, może nie mieszkaniowej, ale produkcyjnej przez dziesięć lat, no to w związku z tym takie moje doświadczenie, wiem o tym, że w kolektywie no, trzeba, trzeba się nie to umieć poruszać, trzeba rozumieć, rozumieć, że każdy członek jest ważny, ma ważny głos. Oczywiście zawsze znajdzie się w waszym gronie, jakby tam macie, gdzie pamiętaj ile członków, taki malkontent, który zawsze będzie niezadowolony i u was na pewno są też taki, którzy chodzą, grillują, ciągle tam no, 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 narzekają, no, no każdy ma swego mola, którego, który moli i, i, i ja do tego jestem przyzwyczajony, Państwo również też, ale decyduje wola większości, a wyniki się bronią, bo po pierwsze tych spółdzielców za bardzo nie, nie, nie ciągniecie, nie grillujecie, chociaż musicie im zwracać uwagę na to, że koszty utrzymania spółdzielni i ich zasobów, no niestety będą rosły. No, to już jest to, co zarząd pisze w ostatnich, na ostatniej stronie swojego sprawozdania. Zwraca na to uwagę, że wzrost kosztów jest, no można powiedzieć, w jakimś sensie nieprzewidywalny Nieprzewidywalne i to ryzyko zawsze występuje i to ryzyko jest rozpoznane, właściwie zdefiniowane przez zarząd, także tu moje również uznanie, podziękowanie zarządowi spółdzielni, panu prezesowi w szczególności.